Joanna Gadomska na co dzień uczy w trzecim liceum ogólnokształcącym w Koninie, ale to nie jej jedyna aktywność. Swoje lekcje przeniosła do internetu, gdzie prowadzi kanał Biologia z blondynką. Właśnie została laureatką ogólnopolskiego konkursu Nauczyciel Roku.
Tak naprawdę kocham to, co robię. Kocham pracować z młodymi ludźmi, kocham angażować się w te różne szkolne działania i cokolwiek robię, nigdy nie mam w głowie z tyłu takiej informacji, jakiejś lampki świecącej, zrób to, bo może się pojawić jakaś nagroda. Robię to, co kocham. A wszystkie jakieś wyróżnienia i nagrody są takim bardzo miłym dodatkiem do tego wszystkiego, co robię, bo one pokazują właśnie, że to, co robię, ma sens, że jest ważne, że warto to robić, więc one tak dodają skrzydeł do tego, żeby znowu coś nowego wymyślać, znowu coś nowego robić i znowu angażować się w nowe działania.
Powiatowe obchody Dnia Edukacji Narodowej odbyły się w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Kleczewie. Podczas uroczystości nagrody i wyróżnienia z rąk starosty konińskiego otrzymali najbardziej zasłużeni dla powiatu nauczyciele.
To jest dzień przede wszystkim nauczycieli, to jest ich święto, to jest okazja do wręczenia nagród, wyróżnień, medali, wszelkiego rodzaju odznaczeń, przede wszystkim podziękowań za ich pracę i za trud, który wkładają w wychowanie naszych dzieci i naszej młodzieży przez cały rok. Nie tylko szkolny, ale też wakacje, bo pracują również po zakończeniu roku szkolnego.
Wśród wyróżnionych jest Aneta Kalina-Szczepaniak, dyrektor Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Kleczewie. Wyróżnienie traktuje jako nagrodę dla całego szkolnego zespołu.
My jako zespół szkół jesteśmy oznaką jakości i pod względem infrastrukturalnym i tak jak dzisiaj mówiłam, też pod względem edukacyjnym, bo wysokie wyniki na egzaminach zewnętrznych czy ilość laureatów, olimpijczyków o tym świadczy.
Kleczewska placówka kształci przede wszystkim zawodowców, a to dla powiatu konińskiego niezwykle ważny kierunek kształcenia.
Zależy nam na tym, żeby tą edukację ponadpodstawową ukierunkować na rzeczywiście kształcenie w zawodach w kierunkach, które są deficytowe na tym obszarze, na terenie czy powiatu konińskiego, czy całej Wielkopolski Wschodniej.
Dlatego tak istotne są inwestycje w szkolną infrastrukturę.
Bardzo dużą wagę przykładamy przede wszystkim do bazy, którą posiadamy. Bardzo dużo środków inwestujemy, rozbudowujemy tą bazę, przygotowujemy się do nowych projektów, między innymi w szkole w Żychlinie. Tutaj w Kleczewie przeprowadziliśmy remonty za ponad 2 miliony złotych. To samo dotyczy szkoły w Sąpolnie i specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego.
Jednak nawet najlepsza baza nie zastąpi zaangażowanych nauczycieli. To oni wraz z uczniami i innymi pracownikami szkoły wpływają nie tylko na wyniki uczniów podczas egzaminów. O jakości szkoły świadczą również inne, mniej wymierne wskaźniki.
To są rzeczy, które się dzieją poza lekcjami. To są wszystkie inne dodatkowe aspekty, które powodują, że ci uczniowie czują się u nas dobrze.
W Polsce działa ponad 35,5 tysiąca szkół, pracuje w nich ponad pół miliona nauczycieli.